No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy grubą premierę, zdrapkę za 20 zł, super milion. I właśnie taki super milion można w niej wygrać. Postanowiłem zaszaleć, zakupić 5 sztuk. Budżet jest m.in. dzięki Marcie, także zobaczymy, ile się uda wygrać. A co do zasad, no to mamy wygrywające liczby i Twoje liczby, ale Lotto postanowiło troszkę nam urozmaicić tą zdrapkę i mamy do znalezienia również symbole. Dolar daje nam przypisaną wygraną, sztabka złota mnoży wygraną razy 2, a diament mnoży ją aż razy 5. No i rzut okiem na tabelę wygranych mamy aż 10 stopni, milion złotych to jest nagroda pierwszego, a 20 złotych zwrot, nagroda ostatniego stopnia. No to drapiemy, moi drodzy, pierwsza zdrapka, numerek 5. No i ciekawy jestem, czy taka dosyć spora inwestycja jednak przyniesie rezultaty. No drapie się dosyć przyjemnie, także nie jest źle. I to są nasze liczby, których szukamy. 29, 53. W Januszowym milionie była taka warstwa, no to macie teraz informację zgodną. O, 54, 44. No już się tak oboki widzę, że trafiają nawet 3 koło siebie. Także to nie jest dobry znak. 55. O, moi drodzy, mamy sztabkę złota, która nam mnoży wygraną razy 2. Uuu, no to piękny początek. Uhuhu, i nawet parę oboków tutaj nie zaszkodziło. <laughs> Świetne wejście, fajnie. 48 nie mamy, 25 nie ma, 34 nie ma, 38 też nie, 15, 33, 16 i ostatnia liczba 12. No to mamy tylko tą sztabkę, więc podejrzewam, że to będą dwie dyszki. Za dobrze bym miał, nie? <laughs> Złoto 20, tak, czyli mamy pomnożoną wygraną razy 2. Jest 40 zł na początek. No, można, można. Dobrze, przed nami kolejna zdrapka, numerek 7. No i mamy takie właśnie liczby. No i zobaczmy, czy kolejna zdrapka również będzie szczęśliwa. 51, 58, 41, no niestety, 46, 29, 25. No tak wszystko blisko, ale no póki co nie ma nic. 47, 43, o też niedaleko.
28, 31 nie ma. 54, 24, 35 też nie ma. 17. Dolar. Moi drodzy, druga wygrana zdrapka. Pod dolarem nic w sumie nie mnożymy, ale jest wygrana. Kurczę, no po prostu super. Sprawdzamy. Jest 20 zł, czyli już mamy 60. No, połowa ponad odzyskana. Tu gdzieś te kontrolne były, na wzorze widziałem. Tak, kontrolne mamy OO, także no. Super, druga zdrapka i druga wygrana. No, premierka się szykuje konkretnie. No, pod warunkiem, że jeszcze coś padnie, nie? <laughs> Jednak jeszcze lotto jest na plusie. Nie, ale rozpoczęcie, powiem Wam, cudo. Normalnie fajnie mi się wybrało. 11, 35 nie ma. 42 nie ma. 13 też nie ma. 54. No mimo, że tyle oboków, to jednak wygrane wpadają. Kurczę, fajnie. 30, to jest 52 nie mamy. 16. 43 blisko, 49 też blisko. No i ostatnia linia. Czy będzie zaskoczenie? 23 i 33. No niestety. Mamy pierwszego pustaka. Ja sobie to później zweryfikuję, nie będę Was męczyć drapaniem tych kontrolnych. Przedostatnia zdrapka z numerem drugim. No i takie mamy liczby. No i szukamy zatem. 23, 13 i 43. Mogłoby jeszcze coś wpaść, nie? <laughs> Trzeba być zachłannym, o to chodzi w zdrapkach. Trzeba wygrywać, a nie tam walczyć o zwroty. 22, 55, 41, 14 nie ma. 26 blisko, 35, 25 nie ma. I ostatnia linia. Mamy jeszcze coś, czy nie? 46 nie ma. Ostatnia liczba 51. No też niestety tutaj nic nie będzie. Także mamy 2 na 2. Ostatnia decydująca zdrapka, numerek 13. No i sprawdzamy. 48 nie ma. 33, 11, 15 i 43. Dalej. No niestety jeszcze nic nie ma. 24 nie ma. 21.
29, 13, nie, niestety, tutaj też nie i 14 nie ma. 27, 55, 38, no i ostatnia linia będzie decydująca. Uwaga, uwaga. 37, 44, 53, 26, no blisko i tu będzie już końcówka. Uwaga, uwaga. 41, no niestety nie mamy. Także no, początek fajny, końcówka tym razem zawiodła, więc no wyszło jak wyszło. No i moi drodzy, tu sobie jeszcze kontrolne dodrapałem, było P, w tamtych trzech pozostałych były różne, więc w tym przypadku to oznaczało przegraną. Więc na 5 przygotowanych zdrapek dwie wygrały. Mamy 20 zł pod dolarem, 20 pod sztabką złota, która nam pomnożyła, czyli na 100 zł. 60 się udało odzyskać. No więc można zaakceptować. Nie jest najgorzej. Dobrze, więc także dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!